It's getting serious on this track, fam.
Yo, siemanko, dzięki, Tomek, za nominację. Hot szesnaście Challenge dwa w moim wykonaniu. Lecimy z tym, yo. Miałem się już skończyć, a go nie te marzenia. COVID dziewiętnaście dla mnie lekarz ściema. Mam dylemat, czy mogę puścić lolka w obieg, bo się boję, czy się czymś nie zarazę. Lekką zrazę, bo o kasę wszędzie chodzi. I nie mówię o tej akcji, bo pomagać nie zaszkodzi. Multum tych atrakcji i mnie to już trochę wkurwia. Ciągle siedzę na tej chacie i próbuję tu coś ugrać. Jest to trudna sytuacja tak naprawdę dla nas wszystkich, więc ważne, by pomagać i się troszczyć o tych bliskich. Prędzej niż ty myślisz może dojść do jakiejś czystki, bo puściły te zaciski i mnie trochę bolą oczy. Jestem ciekaw, czy ludzie w ogóle wiedzą, w którą stronę chcą tu kroczyć. Jak co nocy siedzę i rozkminiam jakieś pojebane sprawy. Sprawy sobie nie zdawałem, jak znaczące mogą być człowieka wady. Widzę azyl, chcesz na wczasy, no to spoko, Bałtyk pewnie z chęcią zyska trochę masy. Yo, to była moja gorąca szesnastka. Nominacja ode mnie leci do mojego ziomara Darkerka, pozdro.